Czerwienią krwi. Jeden. Polska biało-czerwona, bielą niewinności, czerwienią krwi. Dwa. Polska biało-czerwona, bielą niewinności, czerwienią krwi. Trzy. Polska biało-czerwona, bielą niewinności, czerwienią krwi. Cztery. Polska biało-czerwona, bielą niewinności, czerwienią krwi. Pięć.
Bum, bum.
Polska biało-czerwona, bielą niewinności, czerwienią krwi. Sześć. Polska biało-czerwona, bielą niewinności, czerwienią krwi. Siedem. Polska biało-czerwona, bielą niewinności, czerwienią krwi. Osiem. Polska biało-czerwona, bielą niewinności, czerwienią krwi. Dziewięć. Polska biało-czerwona, bielą niewinności, czerwienią krwi. Dziesięć. Polska biało-czerwona, bielą niewinności, czerwienią krwi. Jedenaście. Polska biało-czerwona, bielą niewinności, czerwienią krwi. Dwanaście. Polska biało-czerwona, bielą niewinności, czerwienią krwi. Trzynaście. Polska biało-czerwona, bielą niewinności, czerwienią krwi. Czternaście. Polska biało-czerwona, bielą niewinności, czerwienią krwi. Piętnaście. Start. Polska biało-czerwona, bielą niewinności, czerwienią krwi. Jeden. Polska biało-czerwona, bielą niewinności, czerwienią krwi. Dwa. Polska biało-czerwona, bielą niewinności, czerwienią krwi. Trzy. Polska biało-czerwona, bielą niewinności, czerwienią krwi.
Cztery. Polska biało-czerwona. Bielą niewinności, czerwienią krwi. Pięć. Polska biało-czerwona. Bielą niewinności, czerwienią krwi. Sześć. Polska biało-czerwona. Bielą niewinności, czerwienią krwi. Siedem. Polska biało-czerwona. Bielą niewinności, czerwienią krwi. Osiem. Polska biało-czerwona. Bielą niewinności, czerwienią krwi. Dziewięć. Polska biało-czerwona. Bielą niewinności, czerwienią krwi. Dziesięć. Polska biało-czerwona. Bielą niewinności, czerwienią krwi. Jedenaście. Polska biało-czerwona. Bielą niewinności, czerwienią krwi. Dwanaście. Polska biało-czerwona. Bielą niewinności, czerwienią krwi. Trzynaście. Polska biało-czerwona. Bielą niewinności, czerwienią krwi. Czternaście. Polska biało-czerwona. Bielą niewinności, czerwienią krwi. Piętnaście. Polska biało-czerwona. Bielą niewinności, czerwienią krwi. Jeden. Polska biało-czerwona. Bielą niewinności, czerwienią krwi. Dwa. Polska biało-czerwona. Bielą niewinności, czerwienią krwi. Trzy. Polska biało-czerwona. Bielą niewinności, czerwienią krwi. Cztery. Polska biało-czerwona. Bielą niewinności, czerwienią krwi. Pięć. Polska biało-czerwona. Bielą niewinności, czerwienią krwi. Sześć. Polska biało-czerwona. Bielą niewinności, czerwienią krwi. Siedem. Polska biało-czerwona. Bielą niewinności, czerwienią krwi.
siedemdziesiąt polubień, dziękuję za polubienia. Jeden pączek, dziękuję za jednego pączka.
Osiem. Polska biało-czerwona.
Niewinności, czerwienią krwi.
Tomasz siedemset dwanaście dołączył.
Dziewięć.
Dzięki, że jesteś z nami. Ale właściwie ciebie nie ma. To lepiej nie wchodź, bo nie tapujesz.
Dziesięć. Polska biało-czerwona. Bielą niewinności, czerwienią krwi. Jedenaście. Polska biało-czerwona. Bielą niewinności, czerwienią krwi. Dwanaście. Polska biało-czerwona. Bielą niewinności, czerwienią krwi. Trzynaście. Polska biało-czerwona. Bielą niewinności, czerwienią krwi. Czternaście. Polska biało-czerwona. Bielą niewinności, czerwienią krwi. Piętnaście. Start. Polska biało-czerwona. Bielą niewinności, czerwienią krwi. Jeden. Polska biało-czerwona. Bielą niewinności, czerwienią krwi. Dwa. Polska biało-czerwona. Bielą niewinności, czerwienią krwi. Trzy. Polska biało-czerwona. Bielą niewinności, czerwienią krwi. Cztery. Polska biało-czerwona. Bielą niewinności, czerwienią krwi. Pięć. Polska biało-czerwona. Bielą niewinności, czerwienią krwi. Sześć. Polska biało-czerwona. Bielą niewinności, czerwienią krwi.
Oliwka.
Polska biało-czerwona. Bielą niewinności, czerwienią krwi. Osiem. Polska biało-czerwona. Bielą niewinności, czerwienią krwi. Dziewięć. Polska biało-czerwona. Bielą niewinności, czerwienią krwi. Dziesięć. Polska biało-czerwona. Bielą niewinności, czerwienią krwi. Jedenaście. Polska biało-czerwona. Bielą niewinności, czerwienią Krwi. Dwanaście. Polska biało-czerwona. Bielą niewinności. Czerwienią krwi. Trzynaście.
Dzięki, Oliwka, za polubienie. Proszę bardzo. Nie wierzę w to, co się dzieje. Dwa dni pod rząd pani do nas przyszła. Wow! Dziękuję jeszcze aktywnie już sto czterdzieści. O matko, sto sześćdziesiąt, sto, o Jezu, pięćset polubień, matko jedyna.
Polska biało-czerwona.
Matko Bosko.
Bielą niewinności, czerwienią krwi. Jeden. Polska biało-czerwona. Bielą niewinności, czerwienią krwi. Dwa. Polska biało-czerwona. Bielą niewinności, czerwienią krwi. Trzy. Polska biało-czerwona. Bielą niewinności, czerwienią krwi. Cztery. Polska biało-czerwona. Bielą niewinności, czerwienią krwi. Pięć. Polska biało-czerwona.
Ale serio, w tych twoich nowych TikTokach to taką radość widzę.
Bielą niewinności, czerwienią krwi. Polska biało-czerwona.
W przeciwieństwie do starszych.
Bielą niewinności, czerwienią krwi. Siedem. Polska biało-czerwona. Bielą niewinności, czerwienią krwi. Osiem. Polska biało-czerwona. Bielą niewinności, czerwienią krwi.
Dawaj dziesięć pompek.
Dziewięć.
A weź sobie dwadzieścia.
Polska biało-czerwona.
A weź sobie dwadzieścia.
Bielą niewinności, czerwienią krwi. Dziesięć. Polska biało-czerwona. Bielą niewinności, czerwienią krwi. Jedenaście. Polska biało-czerwona. Bielą niewinności, czerwienią krwi.
Dawaj dwadzieścia pompek. O.
Dwanaście. Polska biało-czerwona.
A weź sobie i trzydzieści.
Bielą niewinności, czerwienią krwi. Trzynaście. Polska biało-czerwona.
Trzynaście, słyszycie?
Bielą niewinności, czerwienią krwi.
czternaście, to zaraz będzie piętnaście, czyli sto pięćdziesiąt sekund. Idę robić serię.
Czerwienią krwi. Piętnaście. Start. Polska biało-czerwona.
Bielą niewinności, czerwienią krwi. Jeden. Polska biało-czerwona, bielą niewinności, czerwienią krwi. Dwa. Polska biało-czerwona, bielą niewinności, czerwienią krwi. Trzy. Polska biało-czerwona, bielą niewinności, czerwienią krwi. Cztery. Polska biało-czerwona, bielą niewinności, czerwienią krwi.
O.
Pięć. Polska biało-czerwona, bielą niewinności, czerwienią krwi. Sześć. Polska biało-czerwona, bielą niewinności, czerwienią krwi.
Tak, wasze trzydzieści pompek. Mhm. Ja tu, mistrzu, jestem dla pieniędzy, jakbyś jeszcze nie zauważył.
Siedem.
Wejdź sobie w moją biografię.
Polska biało-czerwona, bielą niewinności, czerwienią krwi.
Więc wiesz, za piętnaście na godzinę nie będę tutaj robił. A
Osiem.
nawet nie ma piętnastu, ale groszy.
Polska biało-czerwona, bielą niewinności, czerwienią krwi.
Więc ja... Lecisz na... Kurwa, no raczej, człowieku. A na co innego?
Dziewięć.
Przecież tylko po to tutaj jestem.
Polska biało-czerwona, bielą niewinności, czerwienią krwi.
Nie, kurwa, charytatywnie.
Dziesięć.
Wiesz, z miłości do bojowa, ro, jakieś kurwa coś tam, gówno coś tam.
Polska biało-czerwona, bielą niewinności, czerwienią krwi.
Naprawdę, z miłości do ciebie.
Jedenaście. Polska biało-czerwona, bielą niewinności, czerwienią krwi.
E, nie, za bycie poetą dostawałem kasę. Teraz jest, ja teraz jestem robolem, jestem pracownikiem fizycznym.
Dwanaście. Polska biało-czerwona, bielą niewinności, czerwienią krwi.
Kiedyś żyłem z poezji, a teraz żyję z bycia robolem.
Trzynaście. Polska biało-czerwona, bielą niewinności, czerwienią krwi. Czternaście.
Ale to jest temat treningowy, jeżeli będziesz poruszał czy inne tematy, wiesz, no dawaj trzydzieści pompek, no powiedzmy, że to jest temat treningowy, za inne tematy można, wiesz, bana dostać z tego względu, że tu jest temat treningowy o, o malowaniu, to pod filmami są komentarze.
Polska biało-czerwona, bielą niewinności, czerwienią krwi. Piętnaście. Start. Polska biało-czerwona, bielą niewinności, czerwienią krwi.
Tu jest tylko trening, mistrzu.
Jeden. Polska biało-czerwona, bielą niewinności, czerwienią krwi. Dwa. Polska biało-czerwona, bielą niewinności, czerwienią krwi. Trzy. Polska biało-czerwona, bielą niewinności, czerwienią krwi. Cztery. Polska biało-czerwona, niewinności, czerwienią krwi.
Jedziemy dalej.
dwieście dwadzieścia, nie, dwieście osiemdziesiąt polubień i jeden pączek. Jeśli chodzi o kasę, w tym miesiącu zarobiłem jednego pączka, a więc czterdzieści, ile to jest? trzydzieści punktów czy czterdzieści, czy dwadzieścia? Chyba czterdzieści albo sześćdziesiąt groszy. Bojowa. O, dziękuję. Tego się po tobie nie spodziewałem. trzysta czterdzieści siedem polubień. Matko jedyno. Matko jedyno, nie wierzę. Myślałem, że będziesz mnie denerwować, a ty mi polubienia wysyłasz. Mhm. Mhm. No ty, ty niegrzeczny. Kurde, no. Kurwa, dzisiaj się wymądrzałem na kanale u doświadczonego kulturysty, że nie należy przesadzać z ciężarem, a mnie korci, żeby ten, żeby wpierdzielić się na martwy ciąg wysoko. Jak będzie dziesięć łapek w górę na YouTube, to robię ciężkie martwe ciągi. dziesięć łapek w górę na YouTube. Jest teraz transmisja, link jest w profilu w biografii. Jak będzie dziesięć łapek w górę, to zrobię martwy ciąg, a macie na to no niecałe pół godziny. I zrobię ciężki martwy ciąg, tam dojdę, nie wiem. Może do dwustu, ale chyba nie dałbym rady, bo nie robiłem parę miesięcy martwego ciągu, więc byłby problem z dwustoma kilogramami. I oczywiście bez pasków. Tu mi już powoli powychodziło po ostatnim, to było sto sześćdziesiąt. Pozdrowisz, proszę. Tu nie jestem od pozdrawiania, mogę ci powiedzieć, wypierdzielaj. Ja tu nie jestem od pozdrawiania, ja tu jestem od robienia treningu. Jeżeli chcesz pozdrowienia, to pisz pod filmem. Tu jest trening. W tym momencie ani moje życie, ani twoje życie się nie liczy. Liczy się tylko trening.
Nie piję. Kurwa, ale bym sobie pierdolnął martwego ciąga. Bym se jebnął martwego ciąga. Weź tu teraz bądź mądry i ogarnij. Te pozytywki nie mogę ogarnąć. Monia, słodziu, słodzinko siema. Roki Parati. Te chyba go pozdrowię, bo już go nie ma. Roki Parati, pozdrawiam cię, słodziaku. To nie jest nuta, to jest czas. Ja se nagrałem. Pięć, sześć, siedem. Bielą niewinności, czerwienią krwi. Osiem słów. Sześć. Polska, biało-czerwona, bielą niewinności, czerwienią krwi. Siedem. Rozumiesz? I osiem słów jest i to jest dziesięć sekund. No. To nie jest, wiesz... To nie jest motywacja, tylko to jest nagranie. A że to jest, no nie wiem, już dziesięć lat ma czy ileś, nie? To nagranie. Tak cicho, szybko podmiankę zrobić. Szybko podmiankę zrobić, żeby nikt nie zauważył. Ty chodź tutaj. Ty patrów mi bestio. A ty, kus kusicielko piękna. Piękna kusicielka, sztanga ciężka. Piękna kusicielka mnie wzywa do siebie. No, jest prawie tak zachwycająco, pociągająca jak śmierć. Ach, ty malutka. Co? Tylko teraz to muszę. Tylko to muszę teraz pierdolnąć tutaj, żeby zrobić kolejną serię.
Aha, i w dupę se usiądę. Dobra, ty będziemy robić martwy ciąg. Dobra, teraz se pierdolne. Tam jest ile? pięćdziesiąt sześć kilogramów, nie? Stój, malutka. Stój. Nie opieraj się, sypcio. pięćdziesiąt sześć kilogramów. Rekord świata i okolic. Ale to muszę wyjebać, bo mi przeszkadza. Czyli od której? Od czterdziestej minuty. Ważne, że walisz serię. A, jaka ulubiona? Motywacyjna? Kilka jest. pięć dwa Dębiec, konfrontacja. Tak na pierwsza na myśl mi przychodzi. pięć dwa Dębiec, konfrontacja. Dobra, teraz będzie, kurde, dziewięćdziesiąt, poczekaj. pięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt dziewięć. Teraz będzie dziewięćdziesiąt dziewięć kilogramów. Nie no, na bica nie będę uginał. Bicepsa sobie można dla zabawy poćwiczyć, wiesz, ale to nie jest trening. Na biceps to nie jest trening. To jest zabawa.
Polska biało-czerwona. Biel niewinności, czerwienią krwi. Jeden. Polska biało-czerwona. Bielą niewinności, czerwienią krwi. Dwa. Polska biało-czerwona.
Bielą niewinności, czerwienią krwi. Trzy. Polska biało-czerwona. Bielą niewinności, czerwienią krwi. Cztery. Polska biało-czerwona. Bielą niewinności, czerwienią krwi.
sto cztery.
Pięć. Polska biało-czerwona.
sto czterdzieści.
Bielą niewinności, czerwienią krwi. Sześć.
sto czterdzieści i pół.
Polska biało-czerwona. Bielą niewinności, czerwienią krwi.
sto czterdzieści i pół kilograma.
Siedem. Polska biało-czerwona.
Dobra, YouTube, i tak was nie ma, więc pozdrawiam serdecznie.
Bielą niewinności, czerwienią krwi.